Witam Cię serdecznie i zapraszam do wysłuchania analizy, dlaczego nazewnictwo zjawisk takich jak U F O zmieniło swoją nomenklaturę i w jakim celu się to odbyło. Od pierwszych lat powojennych obserwacje tajemniczych obiektów na niebie wzbudzały zarówno fascynację, jak i niepokój. Najpierw były to latające talerze, sensacja mediów i przedmiot plotek wśród znanych ludzi. Jednak już wtedy wojsko zaczęło prowadzić własne obserwacje, rejestrując każdy nietypowy ruch w powietrzu. Z czasem pojawił się termin U F O, sformalizowany, wojskowy, a jednocześnie wciąż otoczony aurą fantazji i niewyjaśnionych tajemnic. Dopiero w ostatniej dekadzie, wraz z wejściem w użycie terminu U A P, można dostrzec prawdziwy zamysł stojący za tą ewolucją. To nie przypadek, że nazewnictwo zmieniło się stopniowo. Każda zmiana była sposobem na kształtowanie świadomości społeczeństwa i zarządzanie informacją. jeden. Zmiana nazewnictwa jako kontrola narracji. Zmiana U F O na U A P to więcej niż kosmetyczna korekta językowa. To starannie zaplanowana strategia mająca na celu przekształcenie percepcji społeczeństwa. U F O kojarzyło się natychmiast z kosmitami i fantastyką. Słowo to wywoływało uśmiech i dystans. U A P natomiast brzmi naukowo, neutralnie, profesjonalnie. Dzięki temu każdy raport, każde badanie wydaje się rzetelne i poważne, nawet jeśli w środku kryje się coś niewyjaśnionego, a może nawet przerażającego. Ludzie przestają myśleć o latających spodkach, a zaczynają myśleć o fenomenach powietrznych. Terminie na tyle neutralnym, że można w nim ukryć prawdę. dwa. Ukrywanie rzeczywistych technologii. Niektóre obserwacje U A P, choć oficjalnie klasyfikowane jako niezidentyfikowane, mogą w rzeczywistości dotyczyć zaawansowanych technologii wojskowych, zarówno własnych, jak i obcych państw. Dzięki zmianie nazwy rządy mogą rejestrować i analizować te zjawiska bez ujawniania ich istoty. Publicznie mówi się o anomaliach radarowych czy nietypowych trajektoriach lotu, ale prawdziwe znaczenie jest znane tylko w wąskich kręgach wywiadu i wojskowej elity. Każde U A P może być dowodem na technologię, która wkrótce zrewolucjonizuje lotnictwo lub broń, ale opinia publiczna ma pozostać nieświadoma. trzy. Kontrola opinii publicznej.
Neutralne nazewnictwo i naukowy ton raportów U A P sprawiają, że społeczeństwo mniej reaguje emocjonalnie. Media cytują raporty Pentagonu, naukowcy analizują dane, a publiczność odbiera to jako rzetelne badania. Tymczasem faktyczne informacje są selekcjonowane i filtrowane, wszystko po to, by nie wykonać, wywołać paniki, nie zdradzać technologii ani wiedzy, która mogłaby wpaść w niepowołane ręce. To subtelna, ale skuteczna metoda kształtowania świadomości. Świat uczy się patrzeć na nieznane obiekty nie z lękiem, lecz z chłodną ciekawością. cztery. Strategia stopniowego ujawnienia. Ewolucja terminologii od latającego talerza do U F O, a potem U A P nie była przypadkowa. Każdy etap przygotowywał opinię publiczną do przyjęcia nowych informacji, które mogłyby wstrząsnąć wyobrażeniem świata. Stopniowe wprowadzenie zmian językowych sprawia, że społeczeństwo powoli adaptuje się do myśli, że nie wszystko na niebie jest wyjaśnione, a część informacji pozostaje w rękach elit. To proces psychologiczny. Najpierw sensacja, potem formalizacja, wreszcie neutralne raportowanie. Wszystko po to, by w odpowiednim momencie móc ujawnić więcej, nie wywołując chaosu. pięć. Hipoteza końcowa. Cała historia zmiany nazewnictwa to w rzeczywistości subtelna operacja kontroli informacji. Rządy i wojsko zachowują w tajemnicy swoje obserwacje i technologie, jednocześnie budując pozór transparentności. Publicznie mówi się o U A P, naukowcy prowadzą analizy, a opinia publiczna myśli, że ma pełen wgląd. Tymczasem prawdziwe znaczenie tych zjawisk jest ukryte. Mogą to być zaawansowane technologie, anomalie natury, a może coś jeszcze bardziej nieznanego. Termin U A P to narzędzie manipulacji, które krok po kroku przygotowuje świat do przyszłego ujawnienia. Ujawnienia, które może zmienić wszystko, co myślimy o niebie, technologii i naszym miejscu w świecie. Zmiana nazewnictwa z U F O na U A P nie jest przypadkowa. To strategia rządów i wojska mająca na celu kontrolę percepcji społeczeństwa, ukrywanie rzeczywistych technologii i przygotowanie opinii publicznej do stopniowego ujawnienia informacji. U A P brzmi naukowo i neutralnie. Pozwala raportować niezidentyfikowane zjawiska bez, bez wywoływania sensacji, podczas gdy prawdziwe znaczenie tych obserwacji pozostaje w tajemnicy.
Termin ten staje się narzędziem manipulacji informacją, chroniąc technologię i wiedzę, które mogą wstrząsnąć naszym pojmowaniem świata. A ty? Masz może inne przemyślenia na temat przyczyn zmiany nazwy? Podziel się tym z nami w komentarzu. Oto pięć pytań, które mogą skłonić do refleksji nad teorią. Czy zmiana nazwy z U F O na U A P rzeczywiście służy wyłącznie naukowej precyzji, czy może jest sposobem kontrolowania percepcji społeczeństwa? Jakie technologie lub informacje mogą być ukrywane pod neutralnym terminem U A P? Czy opinia publiczna kiedykolwiek pozna całą prawdę o tych zjawiskach? Czy rządy celowo ją selekcjonują? Czy stopniowe zmiany terminologiczne to przygotowanie społeczeństwa do przyszłego ujawnienia, czy zwykła ewolucja języka naukowego? Jak wiele z tego, co klasyfikujemy jako niezidentyfikowane zjawiska, może w rzeczywistości podcho- pochodzić od tajnych eksperymentów wojskowych lub technologii innych państw? Dziękuję za wysłuchanie do końca.